To oficjalnie koniec Squad Busters. Zostało to potwierdzone przez twórców dzisiaj z pożegnalnym postem, artykułem i w tą grę za jakiś czas już nie będzie dało się grać. Po prostu tej gry nie będzie dało się jej pobrać nigdzie. Po prostu ta gra się skończy. I szczerze, jest to giga dla mnie szokująca i smutna informacja. A więc dzisiaj po prostu powiem Wam wszystko o tym. Powspominamy sobie te czasy ze Squad Busters i porobimy jakieś crazy rzeczy, bo teraz wszystko jest jakby za darmo i nie trzeba płacić za rzeczy, bo już zostały wyłączone wszystkie płatności, a więc ogółem tak to wygląda. Ze Squad Busters nagrałem pewnie 3-4 filmy. To nie jest jakoś dużo, ale szczerze spędziłem tu dosyć sporo godzin na tej gierce. Może nie tak dużo jak na Brawl Starsie, Clash Royale czy też Clash of Clans, ale naprawdę będzie mi ciężko właśnie po prostu wiedzieć o tym, że ta gra już nie będzie istnieć za tak naprawdę, no za jakiś czas, zaraz do tego przejdziemy, kiedy będzie totalny shutdown tej gry, że już nie będzie dało się w nią grać. Zaczynając od tego, że w ogóle kiedyś bardzo dużo w Squad Busters grałem, teraz mam wrażenie, że ostatni raz grałem na jakimś evencie Sonika. Nie, ostatni raz grałem na evencie Spike'a, ale to tylko kilka gierek. I od eventu Spike'a może zagrałem 3 gierki, bo widziałem, że tam Pekka wyszła, ale nawet Pekki tutaj nie chciało mi się odblokowywać. Nie, po prostu ta giera już takiego fana mi nie sprawiała jak kiedyś. No ale ten odcinek może trochę zająć, bo dużo akurat mam wspomnień ciekawych z tą grą i trudno mi się z tym pogodzić, że ta gra zostaje oficjalnie usunięta, wyłączona. Ale też będą jakieś nagrody za to, że grałeś, za playtime, zaraz do tego przejdziemy, możesz dostać nagrodę na przykład w BS-ie. Zaczynając od tego, że sklep został skrócony, nie ma już niczego za pieniądze w tej grze, jak na Supercell Store i ID Rewards też zostało wyłączone, czyli jeśli chciałeś sobie kupić skinka w Squad Busters za te punkty, no już tego nie możesz zrobić, bo ta gra zaraz nie będzie istnieć. To jest trochę surrealistyczne, że to wszystko po prostu zaraz nie będzie istnieć. No jak sami widzicie, może o tym świadczyć, że dość sporo grałem kiedyś w tą gierkę, że jestem na 50. poziomie skarbca, czy jakby skończyłem już cały świat. Chyba ostatni był jakimś Monster World. Doszedłem do skarbca i jestem tak naprawdę, to jest chyba pierwsze piętro, ma 100 tierów, tak. Potem jest drugie, trzecie, czwarte, piąte i chyba na ósmym jest max. A więc no nie jestem jakiś giga, powiedzmy, nie grałem w to jakoś bardzo dużo, ale jednak swoje godziny tu przegrałem. Też ciężko mi będzie się rozstać na przykład z tymi wszystkimi tutaj, tymi, jak to się nazywa? No nie wiem, postaciami na przykład z BS-a w Squad Busters. To jest chore jak po prostu wow. Ale dobra, pierwsze zobaczmy, co tu się dzieje w tym Squad Busters na obecną chwilę.
Aha, ona o tym mówi, że to koniec Squad Busters, a tu jest jakiś Halloween, okej. Ej, fajne te skinki. I czajcie, że to już wiecie. Możecie sobie to teraz zdobyć, ale to zaraz nie będzie istnieć. Dobra, przeczytajmy pierwszy ten artykuł, o co z tym chodzi, co, jak, proszę Państwa. Oni tutaj mówią, że podjęli niezwykle trudną decyzję o zakończeniu pracy i tak dalej. Ale najważniejsze jest, co dalej, stary. Byłeś wymaksowanym koksem, miałeś wszystko wymaksowane, albo po prostu chwilę sobie w to grałeś. Zakupy w aplikacji nie będą możliwe od dzisiaj 11. To już powiedziałem, nic nie ma, już nic nie da się kupić. Jeśli gracz dokonał zakupu w 2025 roku, to może sobie przetransferować tyle, ile wydał na inne gry Supercella, czyli Clash Royale, Brawl Stars, Clash of Clans. Jeśli coś wydałeś na tą grę, ja nic nie wydałem, na szczęście na Squad Busters, a jeśli coś wydałeś, możesz sobie to przetransferować do BS-a i będziesz miał zamiast tutaj rzeczy w tej grze, będziesz miał, powiedzmy, nie wiem, wydałeś 30 zł, to będziesz miał 170 gemów. Chyba coś na tej zasadzie, to coś takiego działa. Dodatkowo w ramach podziękowania za czas, pasję i wspólne uczestnictwo w podróży ze Squad Busters gracze będą mogli odebrać darmowe pakiety w sklepie Supercell dla większości naszych pozostałych gier w zależności od całkowitego czasu gry Squad Busters. I teraz tak, nie wiem, jak będą wyglądały te pakiety, to jest ogółem mówi tak, w sklepie Supercell Store będziesz miał jakąś nagrodę w zależności ile grałeś w Squad Busters. Not gonna lie, grałem w tą grę dosyć sporo. No, grałem w tą grę dosyć sporo. Jeszcze ta gra wyszła w ważną dla mnie datę. Nie mogę powiedzieć, co to była dokładnie za data, bo tak, ale no ogółem wyszła, byłem giga podjarany, grałem w tą grę sporo, grałem w becie nawet w tą grę, a więc naprawdę wierzyłem w tą grę. I jestem teraz ciekawy tego, czy to będą na przykład 3 pakiety, w zależności czy grałeś godzinę, 10 czy 100 łącznie. Myślę, że no nie wiem, albo to będzie tak, albo po prostu będą 100 pakietów różnych, w zależności ile grałeś. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale miejmy nadzieję, że jakieś gamiki może w BS-ie, może jakieś coinsy w BS-ie, bo oczywiście moją główną gierą, w którą grałem, jest BS. I druga ciekawa informacja, jeśli Was nie obchodzi Squad Busters, to też musicie wysłuchać, ponieważ rzeczy ze Squad Busters z premiery powracają, czyli jakiś na przykład skin Squad Busters Shelly prawdopodobnie będzie za darmo z powrotem, ale stary, nie odebrałeś Squad Busters Shelly, płakałeś potem przez 30 dni, nie mogłeś dojść do siebie po tym, że nie odebrałeś tego skina. Będzie druga okazja na to, chyba 10 listopada, tak samo jak 10 listopada będzie ten właśnie pakiet zagrania w Squad Busters do odebrania. W zależności ile grałeś w tą grę, po prostu tyle dostaniesz. Wiemy, że najnowsze wieści są dołujące, ale nadal mamy w planach kilka ostatnich ekscytujących wydarzeń pełnych świetnej zabawy.
Aha, ale usuwają grę. Stary, zagrasz te w wydarzeniu 8-bitowca, ale i tak nic ci to nie da. Nic, nic. Możesz sobie zagrać w to, ale i tak to ci zaraz usuną. Zaraz przejdziemy do tego, kiedy ta gra będzie usunięta. Albo w sumie już to mogę powiedzieć, bo ja to wiem. Ostatnia aktualizacja będzie w grudniu, zaraz do niej dojdziemy, a po grudniu przez 2026 rok będziecie mogli sobie pykać normalnie w Squad Busters, a ta gra zostanie usunięta około połowie roku 2026, a więc chwilę, ale no nikt i tak w tą grę nie będzie grał, gdzie dosłownie, nie wiem, <laughs> no co tu robić? I tak wszystko zostanie usunięte, co nie? To tak jakbyś, nie wiem, wbijał puszki w Brawl Starsie, wbił 100 puszek i wiedział, że za miesiąc zostanie usunięte i będziesz miał 0 puszek z powrotem. <laughs> Takie porównanie. A więc będziemy mieli jakiś tutaj event 8-bitowca. Ej, szczerze, możliwe, że wejdę, zobaczcie, jak to wygląda. Na pewno nie będę nic grał, ani nic, ale wygląda to chorze, naprawdę. Pięknie wygląda ten 8-bitowiec. Jak wziąć udział, to mnie nie obchodzi. Nadchodzą radosne święta. Muszkieterka widzę, że jest w Squad Busters, ok. Tak się prezentuje muszkieterka, też będzie miała ultimate. I to tyle, i to tyle, ok. Szczerze, powspominam sobie teraz najlepsze momenty tutaj Squad Bustersa. A gdy to zrobię oficjalnie, zrobimy kilka crazy rzeczy, bo teraz na przykład karnet stary, co był za chyba 40 zł, teraz jest za 10 tysięcy monet, czyli za nic. Dosłownie to się da wyfarmić w 5 minut. Nie będę tutaj farmił, bo już i tak nie gram w tą grę i nie będę w nią grał na głównym koncie, ale na innych kontach mam po 100-200 tysięcy monet, więc możemy jakieś crazy rzeczy ogółem tutaj robić. Było kilka takich momentów, na których naprawdę nawalałem w tego BS-a, w tego Squad Busters. Po pierwsze, księga. To naprawdę, to jak ja to zobaczyłem, po prostu musimy mieć coś takiego w BS-ie. Mamy rekordy, ale nie ma czegoś takiego, na przykład ile razy zabiłeś Shelly w swoim życiu. Takie statystyki, ja o tym dosłownie marzyłem. Tu pokazuję dokładnie, ile razy na przykład zabiłeś szkieleta w trakcie gierki. W moim przypadku jest to 319 i ci się nalicza, masz za to jakieś nagrody, ale nawet jakby nie było za to nagród, ja bym chciał wiedzieć, ile razy cokolwiek zabiję. Naprawdę to jest jedna z rzeczy, co jest. Szczerze, jest kilka rzeczy Squad Busters, co były zarąbiste i to jest jedna z tych rzeczy. Kolejną rzeczą był taki progression przez Squad Journey, to się nazywa chyba. No ale stary, progresujesz, progresujesz, jesteś normalnie w tym, normalnie stare światy zdobywasz nowe, lecisz te expa, dostajesz to kiedyś się w ogóle dostawało z levelowania postaci.
Szczerze, zarąbiste. To też powinno być w jakiejś gierce Supercella. Naprawdę wow. Tu nie ma nic specjalnego. Ty, zwycięska passa. Szczerze, to było zarąbiste. Jak zwycięska passa się kończyła i było takie grind. You know what I'm saying? Miałem 8 passy, dobiłem do tego 12. No dobra, to nie był grind. Kilka gierek zagrałem. To było zarąbiste. Też to jest bardzo dobre wspomnienie. Przede wszystkim event Sonika. Tam nawalałem najwięcej w Squad Busters. Robiłem 6 winów dziennie, żeby wymaksować to, co zostanę z Sonika. I wtedy też był 100 Mastery w Brawl Stars, czy tam. No to, że jak było razy 100, potem razy 200, razy 1000 mastery i ja robiłem i Squad Busters, i BS-a. I to szczerze był prime chyba mojego grania w 2025 roku. Najlepiej się bawiłem, grając event Sonika, potem nawalając so hard w BS-a. Jak były te masterki, które się wbijało, nie wiem, dwie gierki stare i masz masterkę jakąś, gdzie by the way wyfarmiłem każdy jeden kredyt, coins i PowerPoint, które już potem się nie dało ich zdobyć, a więc naprawdę fajnie, fajnie. Naprawdę to był prime w ogóle okres w 2025 roku, jeśli chodzi o moje granie w gry. No i częścią tego okresu był właśnie Squad Busters, a więc trzeba tutaj to zaznaczyć. No co, jakoś nie byłem podjarany na pewno na tych Heroes, bo wychodziły te Heroesy. To jest na pewno zarąbiste, że stary sobie wybierasz tu, co levelujesz, to jest crazy. Bardzo mi się to podoba. Ej, brakuje nam mało do Star Chesta. A jak ta gra się kończy, to można to wydać na żetony jakieś, czy to tu jest jedynie 100. No to wydam to na te żetony, whatever. 50 i teraz mamy Star Chesta, dobra. Otwórzmy go sobie. Po raz ostatni otwieram w tej gierce Star Chesta. I tak to nie ma znaczenia, co mi wyleci. Trzy gwiazdki nawet spoko, bo tu chyba minimum jest dwa. Wybierz składziaka. Nie ma to znaczenia, co wybiorę, ale wybierzmy sobie jedyną z tych trzech postać z BS-a, czyli Dynamike'a. No i co? Myślę, że naprawdę ta giera była zarąbista. Wiem, że ten film może trwać 20 minut, ale chcę, żeby to było godne pożegnanie tej gierki. To też było spoko. To nie było jakieś giga dobre, ale fajne, że co mogłeś stawiać normalnie na plazy. Naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. No i co? Czas pożegnać po prostu wszystko, co tu jest w tej gierce. Wydać te coinsy na drugim koncie. No i co? Już prawdopodobnie wejdę może raz do tej gierki, ale już żadnej na pewno gierki takiej nie zagram. To wszystko, ta cała kolejka. <laughs> Infinite T. Podwajacze, no niestety nigdy jest nie zużyję. No naprawdę jest to trochę przykre. Miałem nadzieję, że właśnie ta gra wejdzie na dobre tory, będą jakieś fajne eventy, że sobie w to pogram, ale tutaj Supercell stwierdził, że ją usuwają. Miejmy nadzieję, że coś fajnego dają za granie w tą grę. W sensie naprawdę w BS-ie, nie wiem.
Daję przykład. 50 tysięcy monet, 50 tysięcy power punktów i 100 gemów. Wtedy, stary, ja bym był tak zadowolony. Bym sobie mógł, nie wiem, ulepszyć z 5 postaci za to tak naprawdę, albo więcej. I miałbym gem na jakieś skiny. Wtedy byłby ten, ale oni pewnie dadzą jakieś symboliczne 500 monet, 500 par punktów i 10 gemów, coś w tym stylu bardziej. Chyba że jakieś, nie wiem, skinki. No nie wiem, nie wiem, jak to będzie wyglądało, dowiemy się tak naprawdę. Dobra, no tu nie mamy nic w sklepie, tak naprawdę skinki jakieś. Ty, możemy sobie kupić ostatnie skiny. To jest okropnie brzydkie, ale wydaję tutaj wszystkie moje bilety star. Nie wiem, jak to się nazywa nawet. Hero punktu więcej nie mogę wydać. Ale zobaczmy każdego tutaj składziaka. Powiedzmy, nie wiem, jak one się nazywają. Zaczynając z Dr. T, to chyba jest z Boom Beach. Grałem kiedyś w Boom Beach, spoko giera, ale nic specjalnego, szczerze. Mamy Pam, okej, szczegóły. Ty, mamy tu jakiś skinek w ogóle do Pam, którego nigdy nie użyłem, bo nawet nie wiedziałem, że go mam. To jest trochę ten, jak on się nazywa? Ten skin do Gale'a z Brawlywood. A, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. Jak mówiłem, rzeczy, które fajne są w Squad Busters, wiem, że ten odcinek jest chaotyczny. Fajne jest, że levelujesz postać, ma nowe abilitki, to mi się na pewno podobało, że ma super ultra ultimate i to, że jak patrzysz się na skina, to masz portret skina. Ja tak to kochałem w Squad Busters. Potem to weszło do BS-a na pro skiny i dwa skiny teraz mają portret, ale naprawdę mi się to giga podoba. Dalej, a Pam jest w ogóle z BS-a. Zobaczmy sobie, jest w wszystkich formach, jest taki dzieciaczek, spoko, jest taka, co wygląda jak Pam, no i tych form niestety nie zobaczę, bo ich nie mam odblokowanych. Dalej mamy Franka, też z BS-a. No czy wy to widzicie? Szczerze crazy. No i ten normalnie. A już dalej w sumie nie wiem, bo nie mam takich skinów. Mamy medyka. Skąd jest medyk? Z Boom Beach też. Tak, z Boom Beach też. No i co? Tak się prezentują. Tu nie ma co sprawdzać. Elita One. Ty, tu był collab z Transformersami, zapomniałem o tym. Oczywiście mam wszystkie trzy formy z dwóch postaci, bo to było ekskluzywne. Wszystkie emotki wykupiłem, bo sobie myślę, ekskluzywne. Będę takim OG-sem, jak kiedyś ta gra wróci do Prime'a, to będę miał fajne rzeczy, ale no ta gra jednak nie wróci do Prime'a, tylko się skończyła. No i co? Też mamy Optimus Prime. Tak samo też mówiłem, tak samo. Wszystko wykupiłem, mam wszystkie emotki tych postaci. Dalej mamy Tails z Sonika. Ok. I ten Knuckles z Sonika, to samo. Pułkownik Ruffs. Szczerze, tak wygląda zarąbiście, tak wygląda tak. A tu wygląda jak jakiś ziomek ze Star Warsów. Też bardzo fajnie.
Leon. Tak wygląda dzieciak, tak wygląda zwykły, a tak wygląda super. Jak taki kameleon, szczerze, bardzo fajne. Witchka z Clash Royale. No, spoko. Ale skinki tutaj miała. <laughs> Jakiś leśny duch Witch. Battle Healer też z Clash Royale. No, taki ten skinek jest. Czarodziej lodu. Też z Clash Royale. Ice Wizard. Penny. Ej, Penny Fire wyglądała. No, fajnie, fajnie. Penny przed reworkiem trochę. Poco taki mini, taki zwykły i taki super. Nita mała, zwykła super. Fajnie. Archerka z Clash Royale. Średnia karta. No i co? Mamy Wizarda. Mamy Dynamike'a z BSK. Crazy to wygląda. Barbariana. Spoko. Max. Max fajnie wygląda. Jak ta streetwearowa, ta wersja mini. Fajnie, fajnie. Greg to jest z Hay Day chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje. Tak, to jest ten z Hay Day. El Primo ten jest crazy. Taki, taki. Ty, jest El Tigre. On jest skinem w besie, ale były tutaj przecież mega. Pamiętam, coś takiego było w 2024. No szczerze, dużo się tu pozmieniało. Bandit z Clash Royale nie wygląda w ogóle jak Bandit. Handlarz. O, mam jakiegoś ulicznego handlarza, mocne. No, normalnie. Nawet nie wiem, skąd on jest, trader. Z jakiejś gierki, ale nie wiem z której, szczerze. Nie mam pojęcia, z której to jest. Czy on jest z Hay Day, Boom Beach, nie wiem. Heavy, on jest z Boom Beach chyba, z tego co pamiętam. Tak, on jest z Boom Beach. Ten jest cool. Jessie, to wiadomo, z BSK. No, spoko. Ty, crazy jest to, że one dostały normalnie swoje skinki w innej grze. To jest chore. No i taką mamy Bea. Potem mamy Hog Rider, Mavis, to jest chyba, nie wiem, skąd jest Mavis. No idea. Górnik to jest Miner. Shelly. Squad Buster Shelly. Skinek taki jest w BS-ie. Kurczak, no i Colt. Jedyna moja wersja Ultimate w tej grze. No sami zobaczcie, czy to wam przypomina Colta, bo mi nie. No i to tyle. To koniec. Teraz wydajmy, tak jak obiecywałem, moje wszystkie coinsy na sandałkach, na innych moich kontach. Na Sandal 4 mam 64 tysiące coinsów. Ty, to jest welcome back chyba? Okej, bro. Jakie ja tu rzeczy dostaję.
2000? What the hell? Ty, dobra, patrzcie to. Po pierwsze mamy nowy karnet. Pierwszy raz w życiu kupiłem karnet super. Mam karnet super. Nic mi to nie da w tej gierce totalnie. Możemy sobie kupić to. Bo mam dużo końców, możemy sobie kupić to. Bo to jest do eventu tego chyba? Nie, to jest do tego. 90, możemy sobie kupić coś. No chyba to fajne jest. Taki Poco. I Pambuster, ale już nie ma tego. Teraz sobie otworzę te prezenty, bo 40 mam. Ty, z powrotem mam 70 tysięcy, to jest crazy. No i co? Co my tu możemy zrobić? To kupujemy. Pierwszy raz kupuję przebranie za 1000 Star Tickets. To kupujemy, wykupuję. Wszystko, co zobaczę, wykupuję. Rozumiesz to? Nigdy tego nie zrobiłem w Squad Busters. Zawsze chciałem. Wszystko, co widzę, po prostu wykupuję. I chcę jeszcze jedną rzecz zrobić, której nigdy nie zrobiłem w Squad Busters. Odśwież oferty, co nie? To jest taki waste, to jest taka strata coinsów, że to jest chore. Taka strata coinsów, że to jest chore. Po prostu biorę i tu wszystko wydaję, nie wiem, kupuję Battle Healer. No i koniec, po prostu takie pożegnanie ze Squad Busters. Mogę sobie tu, what the hell, dobra. Dużo jakichś rzeczy normalnie ulepszyć. Szczerze, nigdy tego nie robiłem. To jest bardzo satysfakcjonujące. Widziałem, jak to inni, nie wiem, jacyś youtuberzy czy coś robią. Bardzo fajnie tak było wykupić, odświeżyć sklep. Na pewno będę to robił jeszcze więcej na moich innych kontach, na których oczywiście też mam rzeczy. Dwa star chesty kolejne mamy do otworzenia. Naprawdę fajnie. Wiem, że ten odcinek będzie miał 35 minut, bo muszę po prostu pożegnać się z Squad Busters dosłownie 2 godziny, ale who cares? Czasem taki dobry odcinek, taki długi musi się trafić. Okej, bro. Pewnie dużo będę stąd wycinał, bo tu cringe'owe rzeczy mówię czasem. No i co? I to tyle w takim razie na tym koncie Sandal 4 i mam jeszcze Sandal 2. Wbijamy drugie moje konto w Squad Busters. Zobaczmy. Tu też będzie comeback offer? Tak. Darmowy prezent z okazji powrotu. Ej, dobra, to jest crazy w ogóle ten. Mam tu tylko 19 tysięcy, a więc po prostu zrobimy tak. A 10 tysięcy. Nie wiem, tu kupujemy tego Colta, jakąś bandytkę, jakiegoś El Primo możemy kupić. Co tu jeszcze można zrobić? Bo ulepszymy. Odbierzemy sobie z tego. O, to był chyba Guaranteed 4 star czy 3 star? Nie pamiętam. 3 star guaranteed, spoko. B może być. O, wow, już mi gardło boli od nagrywania, rozumiesz to? Dobra, tego nie kupowaliśmy, a więc to kupuję. I to sobie otworzę znowu te cztery chesty.
Z racji tego, że zostało mi 15 tysięcy coinsów, muszę się poczuć po prostu jak prawdziwy youtuber. Zmarnowałem to, dwa kliknięcia, totalnie zmarnowałem te coinsy i to mnie cieszy. Mam jeszcze jakieś stare tikety, po prostu wydaję to. I mnie to najlepsze jest to, że ja stary wezmę to, że wykupię sobie Shelly, że wezmę jakieś skrzynie, że wezmę w ogóle skinka srebrnego do Archer Queen, bo mi się tak kliknęło, że to mnie nie boli w ogóle w tej gierce, bo ta gierka już jest skończona i tak już w tą gierkę na tym koncie, na te konto już nigdy nie wejdę, a więc to jest w tym najlepsze, że normalnie mogę robić co chcę, marnować te wszystkie rzeczy i to jest po prostu najlepsze, bo i tak, i tak nic już po prostu tu nie będzie. Jeszcze się wracam na te konto, żeby kupić sobie takiego skina, bo nigdy go nawet nie widziałem. Żeby kupić sobie emotkę takiego Colta i żeby kupić sobie bilety stylu, które mogę wydać tam chyba. Mogę tak zrobić? Nie mogę tak zrobić, bo już nie mam tego. No spoko. No i zostało mi ostatnie konto Sandalek, na którym też robimy taki sam rozgardiaż. Ile końców? 140 tysięcy, kurde. Crazy. 130 tysięcy końców. 100, 150 tysięcy końców. No, coś czuję, że tu robimy. Coś czuję, że to robimy waste życia. Coś czuję, że tu robimy waste życia. Coś czuję, że tu robimy stary waste życia. <laughs> No co, raz się żyje, tak? Raz się żyje i można te wszystkie końce. Zbiorę jak najwięcej tych końców. Ej, inwestycja. Wydaję 9000, zobaczymy, czy mi się zwróci w tych prezentach. Spróbuję wszystkie otworzyć. Zobaczymy, czy się zwróci. Okej, teraz musimy więcej niż 9000 z tego dostać, więc kupię standardowo tego skinka. Jak mi laguje, jak mi laguje giera, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, no i spamię sobie tym. Spróbuję coś z tego wydropić. Sorry za te lagi, nie wiem, co się dzieje. Okej, 5000 monet, wyszliśmy na plus. Jeszcze 4000, jeszcze jedno 5000 i tak, inwestycja się zwróciła w tym momencie, bo 9000 zapłaciłem, dostałem 10 tysięcy i na 15 bym wyszedł, to spoko, ale widzę, że nie wyjdę. Chociaż, czy da się tu kupować monety? Chyba nie. Warzywnego kolta już kupiłem, kurde. Tego jeszcze nigdy nie miałem na żadnym koncie w Squad Busters, więc biorę królową łuczniczek klasyczną. Wezmę te kolty i nie wiem, jakieś skrzynie, nie wiem, whatever. No i co? Kurde, co się dzieje, co się dzieje, ale mi laguje w ogóle telefon. What the hell? Nie wiem, o co chodzi, okej. Chesta nie otworzymy. Mamy 154 tysiące i teraz tak.
Dla osób, które... Ty, a jakbym kupił jakiegoś Herosa? Kupuję Herosa. Nigdy nie miałem Mortisa na żadnym koncie w Squad Busters, ale to jest dla mnie nowość i taką się tu prezentuje. No i mam nic, nie mam żadnych końców teraz. Co, wykupmy standardowo sklepik, jakaś max, jakaś tutaj B, jakaś emotka, jakaś emotka. Wydajmy to na gobliny. No i co? To tyle. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli Wam się spodobał, stary, nie zapomnij o łapce, subie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku bądź shortcie na moim kanale. Robię teraz serię z oceniania skinów w Brawl Starsie i oficjalnie kończę z tą grą. Kończę z tą grą. Może tu wejdę zobaczyć event 8-bita. Nie będę już nic grał. To możemy sobie wydać, ty. Na tamtych kontach już się nie wracam, nie wydaję tego, ale kupię sobie bałwana surfera. Na koniec po prostu, na koniec mojego tutaj grania w Squad Busters kupuję bałwana surfera i kupię, nie wiem, fioletowe kwiaty, ponieważ bardzo spoko są fioletowe kwiaty. No i co? Z wami się żegnam. To koniec. To koniec Squad Busters, naprawdę nie mogę w to uwierzyć. I widzimy się kiedyś. Siemano, następnego. Jest dzisiaj 10 listopad i skończyłem właśnie montować filmik, gdzie żegnam się ze Squad Busters. No i mamy jakieś darmowe rzeczy tutaj. Dziękujemy za grę w Squad Busters. I gdy sobie zejdziemy, mamy 70 gemów, jak grać co najmniej godzinę. I powróciły chyba jakieś rzeczy z Squad Busters. Chociaż nie wiem, tu chyba nie wyświetla, bo ja tu te rzeczy na tym koncie odebrałem. No ale ogółem dostajesz jakieś gemy, jakieś coinsy, par punkty z tego, co widziałem. Zaraz pokażę wam, ile graliście, do jakich nagród dostaniecie, ponieważ jest 5 różnych pakietów, w zależności ile graliście. Okej, a więc tak wyglądają w ogóle te nagrody za granie w Squad Busters. Przede wszystkim te wszystkie rzeczy na dole są to rzeczy, które powracają i były kiedyś za darmo, jak Squad Busters wyszło. Teraz macie 2 miesiące, żeby to odebrać w każdej z tych 4 gier. No jeśli graliście w Squad Busters w każdej z tych 4 gier na supercellstore.com macie do odebrania jakiś pakiecik. Właśnie w zależności ile graliście w Squad Busters. Skupimy się tutaj na BS-ie, ale są inne gry takie jak Clash of Clans, Clash Royale, Hay Day. Jeśli graliście mniej niż godzinę, 40 gemów, ok. Jeśli graliście od chyba godziny do 10 godzin, jest to 70 gemów, też spoko nagroda. Jeśli graliście między 10 godzinami a 100 godzinami w Squad Busters, macie 100 gemów, czyli naprawdę już solidną nagrodę. Jeżeli graliście od 100 godzin do 500 godzin macie 120 gemów, 500 coinsów, 150 power punktów. No jeśli graliście więcej niż 500 godzin w Squad Busters, dostaniecie właśnie 150 gemów, 500 coinsów i 300 power punktów, a więc dosyć fajne nagrody. Szczerze trochę mi przykro, bo ja otrzymałem tylko 100 gemów, a na pewno nie za dużo mi brakowało do tych 20 gemów, 500 coinsów i 150 power punktów, a naprawdę te 500 coinsów by mi się tak przydało. No i co, w innych grach dostaniecie na przykład jakiś loot i potki. Tutaj w Clash Royale to Was na pewno interesuje jakieś wild cardy, do Championa nawet. I w Boom Beach jakieś gemy i coinsy. Spoko, uważam, że spoko. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie lajka, suba, no i co? A, tutaj właśnie powracają takie rzeczy do BS-a, jak Squad Buster Shelly, czy też taka emotka. I widzimy się na kanale w kolejnych odcinkach. Siema!